Ale jest ciepło, może bym się napiła wojanka. Pij wojanka do białego ranka, bo jest ciepło, bo jest gorąco. Zapraszamy do Żabki, bo tam są pyszne wojanki i, i, i lody wojanków. Kiedy pusta szklanka, nalej mi wojanka. Nalej, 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 potem nalej drugi raz nam. Pij wojanka do białego ranka, bo jest ciepło, bo jest gorąco. Brr, brr, patapim, wojanka tupi. Albo jesteś super, albo ni. Albo ni. Z koszonej trawy czuję zapach, niebo jakieś bardziej niebieskie. Wojanek to smak tego lata, smak na lato jest w każdym, w każdym sklepie. I wychodzę z domu na powietrze. Taka to pogoda, że gośnik wezmę. Moi przyjaciele, nie potrzeba nic więcej. Pa, pa! I wstąpcie do Żabki, bo tam są pyszne wojanki. I nagrywam to sama. Bajo! Serio, polecam wam wojanki. Kupujcie w Żabce w limitowanej wersji. Też są lody wojanków. Bardzo polecam lody. A jutro będzie piosenka o lodach. Bajo!
I ze mną nagrywa to.
Bajo, buziaki!